Dying Light 2 pokazano soczysty fragment rozgrywki, ponad 26 minut tego, co zobaczymy w Dying Light 2. My widzieliśmy dokładnie ten sam fragment na Gamescomie, więc warto było pojechać, prawda? Mogliśmy zostać i...
Na szczęście nie pojechaliśmy tylko do Dying Light 2.
Ale wiesz, mogliśmy zadać pytania i to były pytania, które były bardzo zasadne i wyjaśniały kilka rzeczy, które zobaczyliśmy i wy też zobaczyliście na ekranie.
Mhm, tak, ale najpierw o gameplayu właśnie.
No, to co jest na tym gameplayu?
Słowo. Znaczy no, jeżeli nie widzieliście jeszcze, albo jak widzieliście, to przypomnimy, mamy naszego bohatera, to jest chyba początek gry, podejrzewam, albo gdzieś tam pierwsze te etapy w miarę. I jeden z naszych, jesteśmy już jakby do jakiejś frakcji jakby przypisany z tego, co można się zorientować. I tam jest spotkanie właśnie naszej frakcji z wrogą frakcją. Jeden z szefów naszej frakcji zostaje postrzelony i my gonimy ciężarówkę bandytów, którzy uciekają i jest taki pościg, który wygląda bardzo efektownie. Bohater biegnie tam po różnych piętrach wieżowców, kamienic, wpada do środka, w ogóle jakieś super skoki, huśta się na linie, używa lotni nawet w pewnym momencie, potem wpada do piwnicy z wypełnionej zombiakami, musi się z niej szybko wydostać i w ogóle jest to bardzo, bardzo dynamiczne i wydawało nam się, jak to oglądaliśmy, że to jest takie oskryptowane, nie? Że to musi być tylko jedna ścieżka w tej misji dostępna, ale zapytaliśmy potem właśnie devów i oni powiedzieli, że nie, że można tą ciężarówkę złapać o wiele szybciej, albo można w ogóle jej nie złapać, nie dogonić i wtedy jakby odblokowuje nam się jakiś zupełnie nowy cel misji, żebyśmy w ogóle znaleźli tę bazę wrogiej frakcji w zupełnie inny sposób. Więc mam nadzieję, że to faktycznie prawda, bo jeżeli mimo, że to nie jest oskryptowane i wyreżyserowane i nie jesteśmy prowadzeni za ręki, to i tak tak wygląda, no to fajnie się zapowiada.
Ja też bym zaznaczył, bo w porównaniu do tego, co widzieliśmy w tamtym roku, to tam było jakby jasno powiedziane, że jakby ten na dwie frakcje jest podzielona gra, czyli typowych bandytów i typowych takich wojskowych. Tutaj właśnie jest ta frakcja jakby wojskowych, ale oni nie są pokazani tak, jak to było 12 miesięcy temu na Gamescomie, czy tam na E3. Tutaj bardziej jakby urealniono.
Znaczy myślę, że tu różnice są bardziej w tym, że trochę mundurki inne mają może, wiesz...
I w ogóle zaprojektowano inaczej, bo tutaj... Ale pierwsze co oni powiedzieli, że oni stworzyli świat, który będzie nowoczesnym średniowieczem, czego w ogóle nie było te kilka miesięcy temu i w ogóle budynki niektóre tak nie wyglądały w ten sposób, tak więc no, sporo się pozmieniało w Dying Light 2.
No tak, wcześniej tego nie mówili, to prawda. Mhm.
A tobie, Pawle, jak się podobał gameplay? No bo ty jakby tak na świeżo, ale pasywnie, tak?
Na świeżo oglądałeś, pierwszy raz.
Nie mogłeś wejść w interakcję z tym wszystkim, co widziałeś na ekranie.
No wy też chyba niespecjalnie wchodziliście w interakcję, nie?
Ale z twórcami weszliśmy.
To jakbyśmy krzyczeli, nie? To coś tam, coś tam, biegnij wolniej, szybciej, to może by się posłuchał.
Okej, niech będzie. Mhm. Mnie to ogólnie, powiem wam szczerze, zawsze gameplay we wszystkich tych grach, czyli i w Dying Light pierwszym, i wcześniej w Dead Island, nikt jakoś tak nie przyciągał. Dla mnie zawsze on był taki strasznie sztywny i nieinteresujący i pod tym względem on dalej wydaje mi się, że tu się nic nie zmienia. Ale sama gra może być ciekawa o tyle, że ja jestem ciekaw po prostu koopa. Koop zawsze ratował mi tę gierkę, a niestety ten gameplay mi dużo tego nie pokazuje, więc ciężko mi powiedzieć. Z drugiej strony, tak jak mówicie, że są, że, a może nie, że może są, tylko że twórcy obiecują, że są różnego rodzaju rozdzielające się tam historie, możliwości i tak dalej, gdzie w danym momencie możemy podjąć inną decyzję i to będzie skutkowało w trochę innym rozwiązaniu danego zadania. No to na to też liczę, no szczególnie, że tam był zaangażowany, jak on tam się nazywa, ten taki ten niesamowity, tak, Chris Avellone.
Chris Avellone. Twój ulubieniec, którego nie pamiętasz nazwiska.
Tak. Chris Avellone jest zaangażowany, więc jak najbardziej z tej strony mnie to interesuje. No ale mówię, tak jak patrzyłem na to, no to skaczesz sobie, <laughs> skaczesz więcej, bijesz się bardzo sztywno, chociaż odpadają kończyny, więc wygląda to fajnie, ale z drugiej strony bardzo przypomina mi to na przykład ten system walki wręcz przypomina mi coś, co na przykład mamy w takim Falloutie, gdzie to jest taką rzeczą, wiecie, dodaną, no bo Fallout przede wszystkim tam się strzela mimo wszystko, jeżeli chodzi o system walki, a broń do walki wręcz zawsze wydawała się tym takim dodatkiem późniejszym, że hej, tutaj jeszcze przy okazji możesz kogoś uderzyć, masz ze 3 ciosy czy 4, animacje w sensie, masz blok i tutaj to tak samo wygląda i mnie to trochę martwi, szczególnie, że z tego, co mówią twórcy, co teraz od was słyszę, no to nacisk na tą broń białą może być znowu bardzo duży i no nie.
Super. No tak, broni palnej raczej nie znaczy uświadczymy, ale bardzo mało będzie amunicji i tak dalej.
No niewiele.
Będą łuki też, to może być trochę więcej.
No tak, ale łuk to też jest taki dosyć statyczny, jeżeli chodzi o to, jak się z niego strzela. To zwykle jest takie do skradania się, taka dobra broń, nie? Ale koniec końców w prawie każdej grze, w którą gram, ten łuk to też przestaje być satysfakcjonujący szybko. No i szkoda, mam nadzieję, że to tylko tak wygląda, tak? I że ten system walki jest trochę bardziej rozbudowany.
No ale to co byś chciał, żeby z tego wyszedł shooter? No właśnie zaletą Dying Light jest to, że masz parkour.
Nie, ja bardziej bym chciał, żeby inspiracja poszła też w kierunku trochę może takich gier jak Dark Messiah, czy
No to chyba kwestia silnika jednak, nie? Że już aż tak bardzo nie zmienią tego systemu walki, nie?
może nie Kingdom Come Deliverance, ale wiesz. Jasne.
Żeby...
Znaczy, wiesz, to można...
Ale i tak jest dużo, dużo lepszy niż w Dying Light pierwszym.
Nie, to oczywiście, to jest postęp, ale...
Ale też a propos tych zmian, to w ogóle jest, twórcy tam powiedzieli, że 50% gry w ogóle nie zobaczysz podczas jednego przejścia, bo tam jest tak, że jak podejmujesz decyzję w tych ważniejszych momentach, to się jakieś niektóre dzielnice na przykład zupełnie się pojawiają nowe. Jeżeli podejmiesz jedną decyzję, to w ogóle może nie zobaczysz jednej dzielnicy.
To znaczy w sensie chyba ich wygląd, tak?
Na przykład jedna się wyłoniła spod wody, więc gdybyś nie podjął jakiejś decyzji, tak, bo
Co?
Tak.
jakąś tam tamę otworzyli, wiesz, i
No,
Okej, <laughs>
wypompowała się woda.
nie no, no bo jakby głównym celem tej misji, którą wszyscy widzieli, było to, żeby albo zostawić pompy wyłączone, ale tutaj wszystkie osoby mieszkające w mieście z tej frakcji no będą powoli umierały, bo nie będą miały co pić, Albo pójść właśnie do tego nowoczesnego średniowiecza, tego wielkiego zamku i odblokować te pompy.
okej.
No ale jeśli odblokujemy te pompy, to oczywiście spuścimy wodę z tamy, no a okazuje się, że
Także w tej wodzie leżały tony zombiaków ogólnie, znaczy martwych zombiaków, no.
Tak.
Zombiak, więc ta woda może być trochę nieczysta. Ale w każdym razie na przykład ma być tak, że jakaś...
I masz cały region odsłonięty, tak?
No tak, ale na przykład te dzielnice, to nie będzie tylko tak, że się zmieni wygląd danej dzielnicy, tylko tam wszyscy NPC, wszyscy frakcja rządząca, questy inne będą, więc mają
Tam, gdzie była woda.
No jestem ciekaw, jak dynamiczne to będzie, bo tutaj też jak oglądaliśmy gameplay, to rozmawialiśmy o tym, jak dużo jest tutaj skryptów, a jak dużo to już dzieje się rzeczy naturalnie, dynamicznie.
dosyć ambitne plany właśnie.
Twórcy twierdzą, że wszystko właściwie da się w tej grze robić dynamicznie.
Może też być tak, że są różne ścieżki, na każdej z tych ścieżek czeka jeden skrypt, nie taki efektowny.
Tak, ale biorąc pod uwagę swobodę poruszania się, to jednak oskryptować się tak, żeby zabezpieczyć każdą możliwość, jaką gracz tutaj może, wiesz, zrobić, no to jest trudna sprawa.
No to też prawda.
No zobaczymy. Ja nie miałbym nic przeciwko, gdyby tam były skrypty w jakichś misjach na przykład, nie? A gdyby generalnie zadania były mniej oskryptowane, jeżeli chodzi o to, jak podchodzimy do nich i jakie wybory podejmujemy. No zobaczymy. Na pewno mnie to bardziej interesuje niż poprzedniej gry, to bo mówię, to był taki, wszyscy chyba pamiętamy, jak się jarali ludzie na Dead Island, jak wychodziło, a potem ten taki zbiorowy, kiedy się w to zagrało.
Czy ja wiem, no, ludzie właśnie lubili Dead Island ze względu na koopa i tak się bardzo dobrze sprzedało, nie?
Na koopa, tak. Bo to jest w momencie, kiedy się już zagrało z kimś, to było dużo przyjemniej, ale to jest ogólnie chyba zasada z wieloma koopami.
No, ja nie wiem, mi się...
Borderlandsy też dla mnie były niegrywalne, dopóki z kimś nie zagrałem.
Borderlandsy są fajne, <laughs> a Dead Island mi się nie podobało, bo przynajmniej w Dying Lightie miałem ten parkour, nie?
No, porozmawiamy o tym.
Więc tam to było trochę różnorodności, że tam ta nudna walka mi się znudziła, znaczy nudna, no jednostajna, dosyć monotonna walka jednak w Dying Light była, więc to mogłem sobie pobiegać, poskakać po zombiakach i to było spoko.
No tak. No tak. No parkour wygląda kompetentnie przynajmniej. Jest bardzo płynny i to mi się podoba.
I cień postaci, jak skaczemy, fajnie wygląda naszej, tak naturalnie. No.
No.
No ale to pewnie RTX on, podejrzewam.
Tak.
Że jak nie będziemy mieli GeForce'a, to nie zobaczymy w ogóle cieni i odbijających się świateł. Bo teraz już w tą stronę branża gier idzie. Tak więc tym optymistycznym akcentem zachęcamy was do komentowania fragmentu rozgrywki z Dying Light 2.
I do kupowania GeForce'ów.
Tak, no jak tam dołączysz do GeForce Polska, to będziesz mógł tak powiedzieć.
Where the hell you been, right?
You coming in?
Yeah, he's on his. <laughs> I mean, <laughs> everything's fine.
Just don't screw up the code, and someone will finally get to shoot you.
Guys, I love you.
Get a bigger ass clown for this.
What is the code?
Three horns. No. No, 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 no. Three horns.
You'd better get it right.
So this is where the Colonel resides. It seems we're entering the heart of darkness. So just to recap, the city is out of drinking water and people believe only the Colonel can solve this. We tried to talk with his emissaries, but something went wrong. It's time to talk to this guy in person. The fate of the city is in our hands now.